Na terenie specjalnej strefy ekonomicznej Europark Mielec prowadzi działalność zakład narzędziowy, firma z 50-letnią tradycją. Od początku istnienia zakład wykonywał narzędzia i przyrządy. Początkowo dla zakładów działających w strukturze WSK Mielec, z czasem do grona kontrahentów dołączyły znane i uznane firmy krajowe i zagraniczne specjalizujące się w produkcji lotniczej, stoczniowej, samochodowej, farmaceutycznej i spożywczej. Świadectwem wysokiej jakości naszej pracy są przyznane zakładowi certyfikaty systemu sterowania jakością ISO 9001, firmy Boeing, głównego inspektora lotnictwa cywilnego British Aerospace. Fakt ich posiadania jest najlepszą rekomendacją dla naszych wyrobów. By sprostać wysokim wymaganiom naszych odbiorców, modernizujemy i unowocześniamy nasz park maszynowy. Przykładem tego jest szerokie zastosowanie w zakładzie narzędziowym obrabiarek sterowanych numerycznie. Są to między innymi elektrodrążarki drutowe, elektrodrążarki wgłębne, frezarki narzędziowe NC, szlifierki koordynacyjne, wytaczarki. Wysoką jakość i niezawodność naszej produkcji zapewnia własny system kontroli wyrobów na sprawność i zgodność wykonania z dokumentacją konstrukcyjno-technologiczną. Wykorzystujemy do tego urządzenia do prób i kontroli wymiarów. Nie bez znaczenia jest też fakt, że firma nasza zlokalizowana jest w dużym centrum produkcyjnym, posiadającym laboratorium pomiarowe długości i kąta, z którego usług korzystamy. Obsługa skomplikowanych obrabiarek wymaga od pracowników wysokich kwalifikacji zawodowych. Ich praca łączy w sobie wiedzę teoretyczną i bogate zawodowe doświadczenie. Naszym atutem jest stabilność kadry pracowniczej. Różnorodność produkcji i jej wysoka jakość wymaga ciągłego wzbogacania swoich umiejętności praktycznych. W efekcie lat pracy w zakładzie nasi fachowcy potrafią, wykorzystując konwencjonalne obrabiarki skrawające, wykonać każdy, nawet bardzo skomplikowany detal. Na równie wysoką ocenę zasługują także pracownicy montujący przyrządy i urządzenia, zarówno małe, jak i przestrzenne, o wielkich gabarytach, z dokładnością do 0,02 mm.
Zakład narzędziowy posiada jedyny w Polsce system budowy dużych przyrządów montażowych. Wykonujemy unikalne konstrukcje do obsługi samolotów, takie jak dok technologiczny remontu i przeglądu samolotów Boeing 737 i 767, przyrządy montażowe do samolotów Boeing 757. Firma nasza dysponuje także własnym oddziałem obróbki cieplno-galwanicznej. Dzięki temu jesteśmy w stanie sprostać wymaganiom kontrahentów dotyczących właściwości materiałów wykorzystywanych w produkcji narzędzi, przyrządów i urządzeń. Nasze biuro konstrukcyjne korzysta z najnowszych osiągnięć technicznych. Pracę konstruktorów wspomaga obecnie komputerowy system konstrukcji CAD-CAM. Zajmujemy się projektowaniem form, narzędzi specjalnych, przyrządów do obróbki wiórowej, plastycznej, przyrządów montażowych, konstrukcji specjalnych, linii technologicznych.
Zakład narzędziowy dysponuje również wtryskarkami ciśnieniowymi i prasami. Stosowanie tych urządzeń pozwala przeprowadzać próby form i przyrządów obróbki plastycznej, by sprawdzić ich jakość przed przekazaniem odbiorcom. Przygotowując półfabrykaty do produkcji, tniemy materiały według szablonów, wykorzystując do tego celu fotokomórki precyzyjnie sterujące procesem cięcia. Wykonujemy także łączenie elementów technikami spawalniczymi MIG-MAG.